Dzień dobry, mam na imię Krystyna, jestem Polką. Urodziłam się w mieście Łodzi. Miasto fabryk i Tuwima i rewolucyjnych burz. Gdy cię Łódź czerwona trzyma, to nie puści już. Sam nie wiesz, kiedy Łódź chwyciła cię w swą sieć. Chcesz iść, Łódź woła wróć, tu pracuj i tu siedź. O najpiękniejszym z miast piosenkę z nami nuć, oczarowała nas kochana szara Łódź. W moim rodzinnym domu bardzo dbano o wszelkie tradycje związane ze świętami narodowymi, ze świętami kościelnymi. Było nas troje dzieci, mam rodzeństwo i rodzice wpajali w nas właśnie w tych dniach o szczególne dbanie o tradycje. Były również, jak zawsze, tradycyjne posiłki, które później ja jako matka przekazywałam swoim dzieciom. Do dzisiaj pamiętam smak białego barszczu, który był w każdą sobotę, ziemniaków z rybą i z, z kapustą, który był w każdy piątek, bo piątek był dniem że tak zwanego postu religijnego. Również mieliśmy wierzenia, że jak przebiegnie czarny kot, to trzeba się odwrócić i splunąć trzy razy. I jak przechodził kominiarz, a to było miasto fabryk, właśnie jak to śpiewałam, zawsze trzymaliśmy się za guzik. I to zostało do dzisiaj w mojej pamięci. I właśnie te zwyczaje, a szczególnie takie smakowe, które właśnie w domu stosuję, staram się naprawdę stosować, to są właśnie te. Nauczyłam się również piec ciast. W momencie, kiedy mam taką możliwość, żeby przekazać komuś, na przykład w klubie aktywnego seniora, czy gdziekolwiek indziej, gdzie każda z nas tutaj mieszkających ma coś do powiedzenia, to ja również te rzeczy przekazuję i ludzie nawet są zdziwieni, że takie smaczne rzeczy były kiedyś robione, tak? To było bardzo dawno temu, ale jednak. No. Jesteśmy, byliśmy wychowani w trudnych czasach. Ja pamiętam czasy naprawdę bardzo trudne i byliśmy, jesteśmy sumiennym, sumiennymi ludźmi, pracowitymi, dokładnymi, obowiązkowymi i takimi, którzy noszą pomoc innym. Ja to mówię z autopsji, bo nie wiem, czy to wypada o tym powiedzieć, ale naprawdę bardzo dużo pomagam ludziom, którzy tego oczekują, bo tak zostałam wychowana w tym właśnie mieście. Jeszcze powiem, że wiele jest pięknych miejsc w Polsce, między, między innymi ulica Piotrkowska, znana w całej Polsce, Manufaktura, do której zjeżdżają ludzie z bardzo wielu miast i jest również ukochany klub sportowy, piłkarski Widzew Łódź. Ja jestem jego fanką, kibicką, działam w stowarzyszeniu i w ogóle jestem cała szczęśliwa, że mogę wyjeżdżać stąd na mecze. Wracam z powrotem, tu relaksuję się i czekam na kolejny wyjazd, żebym mogła tam jechać, kibicować i to jest, to jest miłość mojego życia.
W sensie takim, takim sportowym oczywiście. Myślę, że każdy powinien raz w życiu być w takim bardzo dużym mieście, jakim jest Łódź, bo to jest drugie miasto w Polsce, które naprawdę ma, bardzo się zmieniło, ma bardzo dużo ciekawych rzeczy i oczywiście polecam, tak, jeżeli ktoś będzie przejazdem, zapraszam, Łódź jest gościnna.